Zbiór zadań z matematyki przygotowujących do egzaminu maturalnego na poziomie rozszerzonym, przygotowany przez Centralną Komisję Egzaminacyjną i do matury od 23 roku. Jest to zadanie trzecie. Dwa zadania wcześniejsze już są zrobione, do nich jest link w komentarzu, również do informatora maturalnego, a właściwie do zadań z informatora maturalnego, w którym też jest dosyć pokaźny zbiór tych zadań, a pozostałe zadania sukcesywnie po kolei będę robił dalej. Zadanie trzecie, za 2 punkty. Niech a, b będą liczbami całkowitymi, dla których zachodzi równość. Wykaż, że jeżeli 5 jest dzielnikiem liczby a minus b, to 25 również jest dzielnikiem a minus b. Czyli założenia. A, b należy do całkowitych. 2a kwadrat dodać a jest równe 3b kwadrat dodać b. To wiem. Oraz wiem też, że a minus b dzieli się przez 5, czyli piątka jest dzielnikiem a minus b. Teza, co mam wykazać? Mam wykazać, że a minus b dzieli się przez 25. No i zacznę od, robię dowód, zacznę od tej zależności, którą mam w zadaniu, czyli 2a kwadrat dodać a równa się 3b kwadrat dodać b. Spróbuję to w jakiś sposób pogrupować. Będę starał się tutaj dobrać taki sam współczynnik przy b kwadrat i przy a kwadrat, żeby był, czyli to 2a kwadrat zapiszę w ten sposób, że to jest 3a kwadrat odjąć a kwadrat plus a jest równe 3b kwadrat plus b. I to a kwadrat zostawię, jedno a kwadrat zostawię po lewej stronie, czyli mam minus a kwadrat równa się 3b kwadrat minus 3a kwadrat minus a i dodać b. Podzielę to przez minus 1.
Czyli a kwadrat równa się 3a kwadrat odjąć 3b kwadrat, dodać a i odjąć b. I prawą stronę będę starał się, tak jak już wcześniej powiedziałem, pogrupować. Czyli najpierw wyłączę 3 przed nawias, a kwadrat odjąć b kwadrat, a minus b. No i to a kwadrat minus b kwadrat, wzór skróconego mnożenia, różnica kwadratów, rozłożę ze wzoru, czyli to jest 3a minus b, a dodać b, dodać a odjąć b. Mam dwa składniki, 3a minus b, a plus b oraz drugi składnik a minus b. Te dwa składniki mają wspólny czynnik, tym wspólnym czynnikiem jest a minus b i to wspólne a minus b wyłączę teraz przed nawias, czyli a kwadrat równa się wspólny czynnik a minus b jest przed nawiasem, w nawiasie zostaje 3a plus b plus 1. No i w tej postaci właściwie jeszcze tutaj przepiszę po lewej stronie zamiast a kwadrat zrobię a razy a, czyli a minus b, 3a dodać b, dodać 1 i zamknięty nawias. Z założenia a minus b dzieli się przez 5. To tutaj jest liczba całkowita. A, B jest całkowite, razy 3 jest całkowite, plus 1 jest całkowite. W takim razie prawa strona tego równania dzieli się przez 5, czyli lewa strona też musi dzielić się przez 5. 5 jest liczbą pierwszą, to znaczy, że jeden czynnik tutaj się będzie dzielił przez 5, czyli a dzieli się przez 5. No ale mam drugie a, czyli skoro a po lewej stronie dzieli się przez 5, to a po prawej stronie też dzieli się przez 5, co oznacza, że lewa strona dzieli się przez 25.
Dzieli się przez 25. A skoro lewa strona dzieli się przez 25, to to, co mam po prawej stronie, też dzieli się przez 25. No teraz tylko pytanie jest takie. Tu wiem, że dzieli się przez 5. No i pytanie, czy to dzieli się też przez 5, czy może to dzieli się dwa razy przez 5, to znaczy przez 5, przez 5, czyli przez 25. Czyli teraz, skoro mam w tezie wykazać, że to zaznaczone na czerwono dzieli się przez 25, to musiałbym wykazać, że to 3 razy a plus b plus 1 nie dzieli się przez 25. Czyli teraz wykazuję, że 3a plus b plus 1 nie dzieli się przez 5. Jeżeli wykażę jeszcze raz, że to nie dzieli się przez 5, a prawa strona musi dzielić się przez 25, to znaczy, że to a minus b dzieli się przez 25. No i teraz w takim razie, no co o tym a plus b mogę powiedzieć? A plus b. Nie wiem a plus b jakie jest, ale wiem, że może gdzie tutaj to napiszę w tym miejscu. Wiem, że a minus b dzieli się przez 5 oraz a dzieli się przez 5. No bo to wiem tutaj z tego, że a dzieli się przez 5. No to w takim razie to a plus b zapiszę w ten sposób, że to jest 2a odjąć a dodać b, czyli 2a odjąć a minus b. No to co z tego wynika? Z tego wynika, że to dzieli się przez 5, bo skoro a dzieli się przez 5, to 2a też dzieli się przez 5. A minus b dzieli się przez 5 z założenia. No to skoro dwa wyrażenia dzielą się przez 5, to ich różnica też dzieli się przez 5. Czyli a plus b. Z tego wynika, że dzieli się przez 5. A plus b dzieli się przez 5. A ja co mam w tym żółtym kółku? W tym żółtym kółku mam 3 razy a plus b A plus b dzieli się przez 5, czyli 3 razy a plus b też dzieli się przez 5, ale jeszcze mam plus 1, co oznacza, że przy dzieleniu przez 5 mam resztę 1. Czyli krótko mówiąc, nie dzieli się przez 5. To się nie dzieli przez 5. A skoro żółte nie dzieli się przez 5, to znaczy, że czerwone, czyli a minus b, musi dzielić się przez 25. Co należało wykazać, bo taka była teza, że a minus b dzieli się przez 25.